Zadanie dziewiąte. Wiktoria i Paulina pasjonują się fotografią. W weekend wybrały się na sesję fotograficzną. Wiktoria zrobiła 108 zdjęć, a Paulina zrobiła ich 3 razy mniej. Ile zdjęć łącznie zrobiły dziewczyny? Najpierw musimy w ogóle wiedzieć, ile zdjęć zrobiła Paulina. Zapiszmy sobie w pierwszej kolejności tutaj, ile zdjęć zrobiła Wiktoria. 108 zdjęć. Tyle zdjęć zrobiła Wiktoria. Paulina zrobiła tych zdjęć 3 razy mniej, co oznacza, że liczbą 108 musimy podzielić na 3, żeby dowiedzieć się, ile zdjęć ma Paulina. No i teraz w jaki sposób moglibyśmy wyznaczyć wartość takiego dzielenia? No tutaj na pewno moglibyśmy wykorzystać dzielenie pod kreską. W związku z powyższym popatrzmy, podzielmy tutaj tą liczbę pod kreską i tu będziemy mieli następujące działanie. No jedynki na 3 nie podzielimy, natomiast możemy zapytać, ile razy trójka mieści się w 10. Trójka w 10 mieści się 3 razy. Następnie mamy 3 razy 3, to jest 9, więc od dziesiątki musimy odjąć 9. 10 odjąć 9 to jest 1. No i w kolejnym kroku tutaj na pewno ósemkę musimy przepisać. 18 dzielone na 3 to jest 6, więc tutaj szóstkę zapisuję nad ósemką. I 6 razy 3 to jest 18. Odejmujemy teraz te dwie liczby od siebie, uzyskujemy 0 w rezultacie, więc 108 dzielone na 3 to jest 36. I tyle zdjęć zrobiła Paulina. Tutaj jeszcze liczbę 108 możemy podzielić na 3 w inny sposób. Możemy liczbę 108 rozpisać jako sumę dwóch takich liczb, żeby obie liczby tworzące tę sumę łatwo nam się podzieliło na 3. 108 to jest dokładnie to samo, co 90 plus 18. I teraz wiedząc, że 108 to jest to samo co 90 plus 18, to my musimy na 3 podzielić zarówno 90, jak i 18. Czyli zapiszmy sobie tutaj, że 90 dzielimy na 3, że 18 dzielimy na 3 i wszystko to musimy do siebie dodać. Teraz pytanie brzmi, ile to jest 90 na 3? Pamiętajmy o tym, że jeżeli 9 podzielimy na 3, no to uzyskamy 3, a skoro tak, no to 90 dzielone na 3 to jest 30. Więc tutaj sobie zapiszemy 30. I 18 dzielone na 3 to jest 6 i te dwie liczby musimy do siebie dodać, uzyskując 36. Czyli to nam się potwierdziło, w tym działaniu potwierdziła nam się tutaj, potwierdził nam się wynik tutaj tego działania. Czyli widzimy, że Paulina zrobiła 36 zdjęć. Natomiast my tutaj nie jesteśmy pytani w tym zadaniu o to, ile zdjęć zrobiła Paulina, tylko ile zdjęć zrobiły obie dziewczyny razem.
Żeby się tego dowiedzieć, to do liczby zrobionych przez Wiktorię zdjęć musimy dodać liczbę zrobionych przez Paulinę zdjęć, czyli tutaj uzyskujemy 108 plus 36. No i tutaj znowu możemy to albo policzyć w pamięci, albo możemy zauważyć, że liczba 36 to jest dokładnie to samo co 30 plus 6. Czyli tutaj będziemy mieli 108 plus 30 plus 6. No i teraz 108 plus 30 to jest 138 i do tego dodajemy 6. I znowu tutaj możemy, czy moglibyśmy policzyć to od razu w pamięci, albo możemy zwrócić uwagę na to, że liczba 138 to jest dokładnie to samo co 130 plus 8. Zapiszmy sobie w związku z powyższym po znaku równości, że to działanie, które tutaj mamy, to jest dokładnie to samo co 130 plus 8 i plus 6. No i teraz pada pytanie, 8 plus 6 to jest ile? To jest 14, czyli tutaj będziemy mieli po znaku równości 130 dodać 14, co w rezultacie daje nam 144. I to jest liczba zdjęć, jaką zrobiły obie dziewczyny razem. Odpowiedź w związku z powyższym będzie następująca. Wiktoria i Paulina zrobiły łącznie 144 zdjęć.